Okej, cześć, witam was ponownie w kolejnym odcinku Zagrajmy w AvP2.
Well, it was here, it's gone.
O Jezu. No. Hello? Dobra. Nie pamiętam, znaczy dokładnie nie pamiętam co i już <laughs> jak to tam wiecie się, na czym myśmy to skończyli. Kurde. Musiał tu przyjść. Dziad jeden. Idź stąd. Poszedł! Tu nic nie ma. No. Dawno nic nie nagrywałem z tej gry. Więc wreszcie pora. A czemu to chyba już wiecie, bo wam powiedziałem. I chyba nie muszę przypominać tej bolesnej prawdy. Gdzie są ci snajperzy? Czy tam jest? A jest jeden, ale to nie jest snajper, nie? Fraps! Zaczyna się. On dzisiaj coś już fisiuje. Nie wiem, czy mi się to podoba. Ale raczej nie. Ojej. No, już chyba przeszło. Czekajcie, się zapiszę. Zapomniałem jak się quick save'a się robi, ale... O, o. Chyba dobrze zrobiłem, że się zapisałem. Bo oni tu są. O, jest. Widzicie? Coś jeszcze nie jest snajper. Halol. <laughs> Nice. Czekajcie, trzeba się gdzieś schować i uleczyć. O, fajnie. No. Ajajajaj. Amciu, amciu. Jeszcze trzeba się podładować. Frapsie nie wolno. Lagi B. Nie wolno. No, dziękuję. Weź tą głowę. Weź. O, o. Mamy dwóch. Ale tylko jeden snajper. Dziwne. Zachować grę, bo dobrze nam idzie. Boże. Skasować. No ale to nic się stało. Bierz to.
Okej. Omen. Zero życia. I żyjemy. Szczegół. Drobny. To był taki dziwny fuks. Nie wiem, jak ja to zrobiłem w ogóle, że spadłem. O. Dobra. O. Gdzieś jest. Gnój. I po łbie. Dobra. Następną kampanią, tak sobie myślę, że zrobię, którą chcę zrobić w tej grze, to będzie chyba kampania Marinesa. Kurde. Zaraz ginę tak w ten sposób. Chyba tych głów nie wezmę już. Ajej, to był trochę błąd w takim razie, jeżeli tak to wszystko się potoczyło. Nie będę mógł ich wziąć. Będzie trochę brzydko. Nie tu. O, dobra. Będzie trochę źle ze strony gry. Ale cóż. Czekajcie. O, wejdźmy sobie tu. Kurde. O. No bierz, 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 bierz. Dobra, mam pomysła. Trochę się przy tym męczę, wiem. To tylko głupie dwa harpuny, ale o tą broń naprawdę ciężko, jak dobrze wiecie. I no cóż. Warto byłoby to wziąć. I się zrobi to tak, żeby to wziąć i to przeżyć jednocześnie. Dwa w jednym. Wziąć i przeżyć. Dwie rzeczy się gryzą w moim wypadku. No, ale cóż. Chyba rzeczywiście zostawię, jak mi się teraz nie uda. To to zostawię. Dobra, kij z tym.
Gdzieś się znajdzie jeszcze. Tak chyba to... A no właśnie, zaraz my to wszystko stracimy, to po co? Kurde, po co mi to do życia potrzebne? Dobra, okej. Tak to zaraz stracimy, więc... Kurde! O, tu teraz idziemy. To tak, tu, tu. Podnieść. <gasps> Nie! Ja byłem grzeczny, za co? Nie! Nie! A! No cóż, tak to jest. No i nas załatwili.
I think you are lost, my friend.
A właśnie, zapomniałem wam powiedzieć, że mam polską wersję już tej gry. <laughs> No. Więc będziemy więcej.
20 years in my nightmares. You have much to repay.
Tak, powiem tak, to spolszczenie nie jest takie pierwszej, wiecie, jakości, ale zawsze coś.
I will keep this as a trophy.
Your medication.
Not yet.
Sir, that's three. We're safe then, right?
We're safe. For now. But there may be others.
Okej. No i zakończyliśmy tą wreszcie misję, ona jest strasznie wkurzająca. Nigdy jej nie lubiłem. Gdzieś dziwne, że tylko jeden snajper był, a powinno być ich więcej, co najmniej czterech. Ale nie narzekam. Jak było, tak jest. O, tu jesteśmy my jako ksenomorf. A tu jesteśmy my jako człowiek. <laughs> Jako Marines. Ta gra tak fajnie się ze wszystkim, że tak powiem, znaczy to wszystko jest takie połączone ze sobą. Mam się stąd wydostać. To jest też dość trudny fragment. W ogóle nie wiem, czy mnie słychać mnie chyba. Tak, słychać mnie. To dobrze. To jest dość trudny fragment. Więc
I can't raise Morris.
mogę padać.
He's dead. God damn it. It's one friggin' contaminant, for God's sake.
Czekajcie, tu się musimy schować.
Yeah, and it's headed this way. Let's check in here. Who's banging around? Ah!
Aj, Słabo mi to wyszło. Tam jest Marines, to nie idziemy. Więc sobie wejdziemy tu.
Anything?
Not yet.
Just stay alert.
Don't worry.
Czekajcie, zapiszę się.
I've limited all communications with the rescue teams to our secured protocol.
A tam, dobra.
The Marines can talk only to those you wish.
They accepted your
They take orders like good soldiers.
Time. Contact the airlock. Get a dropship down to the auxiliary landing pad. And
Okej. Tak, jak widzicie, ten gość wychodzi, ale nie wychodzi tak naprawdę, więc... Chodź. No chodź, cwaniaku, oni tam będą stać, cholera. Strzelaj! O, fajnie, na hita dosyć znikłem. To było fuksiarskie dosyć.
Let's go!
Wow. Tu mam PDA i sobie przeczytamy. Nie wiem, dlaczego oni nie przechwycili naszych transmisji SETI. Rajkow uważa, że oni polują na nas. Jestem pewien, że jego żołnierze nam nie pomogą. Też tak. Okej. Okej. No chodź. No, zablokowałem się. To się trochę wkurzyłem. Nie wiem. No super, o coś się zablokowałem i jeszcze... Jakoś się udało. Dobrze, że oni mają zyza. Tu się będę musiał zapisać.
Oni zobaczą tego trupa, więc powinniśmy mieć w miarę, wiecie, przewagę. O. Gites. Ile już nagrywam? No, jeszcze chwilę. Tak, idziemy tu. Weźmiemy to, co do nas należy wreszcie. Zamknij się. Weźmy siatkę. I przeczytajmy sobie PDA. Uwagi. Bardzo... A, maska myśliwego. Uwagi. Bardzo zaawansowana, ma kilka urządzeń elektronicznych, w tym filtr czasu rzeczywistego i powiększenie mikrofon. Aha. Dobrze wiedzieć. Dobra. Czyli maskę mamy. O. Jest. Siatka działa w ten sposób, że przeciwnik jest na chwilę chociażby unieruchomiony. Tak, tu jest koniec misji. Czy koniec tego fragmentu. Hop. No. Za dużo życia to my nie mamy, ale powinniśmy to jakoś przetrwać. Jakoś.
So, if I turn these two valves.
O. To jest dobra rzecz. Dobra rzecz znaczy. No. Boże święty. Dobra. I robimy tutaj małą reakcję łańcuchową. A jak nie łańcuchową, to w każdym razie zrobimy mały boom. Srutu tutu. O, co się stało się? Tak mi... Ups, tak mi przykro. Uratuję cię. Nie mogę. Dobra. Co tu było? Nie pamiętam. <laughs> Więc się zapiszę. Ach tak. Tu chyba zdobędziemy za chwilę. O, właśnie. Będziemy mogli znikać. Jak fajnie. Co tu mamy? Nic nie mamy. Czyli jedyne co nam to daje, to możemy znikać. Chodź, chodź, chamie, chodź. Buch, buch. Zamknęli nas. Nie fajnie.
Okej. Pójdźmy tu. To było szybkie i bolesne. Co tu jest? Data 15 grudnia 2020, 2230. Drogi Paul, to wszystko, co znalazłem. Wygląda na to, że nasz generał był marynarzem. Podczas misji do Korari cały jego oddział został zniszczony. On został bardzo ciężko zraniony, oderwało mu kończyny. Jednak coś się nie zgadza. Teraz on czuje się dobrze. Dlaczego? Wszystkiego najlepszego, Scott. No cóż. To chyba dobrze, nie? Czy dla kogo dobrze, to dobrze. Wątpię, że dla nas to jest dobrze. Ja ich możemy rozpieprzyć. Ładnie mówiąc zabić. Czemu on nawet nie wie, że jego kolega poniósł nagłą śmierć? No, no, no. Tu jest nasz kolega. Dobrali mu się do mózgownicy. Nie ma. Nie jesteśmy jakimś, kurde, tym eksperymentalnym, kurde, zwierzątkiem. Chyba to usłyszeli, ale strzelają. O! Chyba nagrywam za jakieś 20 minut już. W ogóle miałem nagrywać z Gothica, ale stała się taka śmieszna rzecz dosyć. <laughs> Wszystkie tekstury są białe w sumie, to znaczy ciuchy i tak dalej, ubrania, wiecie. I trochę mnie to zastanawia. Zbier papier. Trochę mnie to zastanawia, czy da się to czasem naprawić. Znaczy, nie przeinstalowując gry. <laughs> Tak. Znaczy nie przeinstalowywać gry, ale wiecie, odzyskać te teksturki z powrotem. No kurde, nie zapisałem. Nie, no zapisałem się chyba. Tak. To świetnie. A, tu jest komputerek, ja go wtedy nie sprawdziłem. O kurde. O, tego rozerwało. Dobra. Jej, otwórzcie, ja tu chcę poczytać. Okej, on tam niech sobie stoimy, se przeczytamy. Włócznia myśliwego. Uwagi, bardzo wielka, ostrza są świetne, może przebić stal. Kurde, nie to. Dobra. Tu mamy nic. Tu też nic. Okej. Teraz trzeba mu zrobić krzywdę. Dobra. Krótko i bezboleśnie. Tu już czytaliśmy. Tam się nie wejdzie. W każdym bądź razie. O Jesus. Teraz zobaczę. A nie, tu jest.
Nie ma. Śmierć. No, dobra. Leczymy się. Teraz trzeba zapisać. Okej, bosko. Zamykamy. Znikamy. I... To był błąd, że nie trafiłeś. Z shotguna z takiej odległości. No, trzeba zamknąć jeszcze. Zamykaj się! Boskie. Dobra. Kontynuujemy. O, jasna.
I heard that.
Nie ma. Nie dla psa kiełbasa. Dzięki za głowę. Tobie też. Okej, tutaj chyba będzie trzeba wejść do góry, jak dobrze pamiętam. Tak, i tutaj to powinno być. Nie ma. Gin marnuje. No. Tu nic nie ma. Mamy harpun. O, o.
What is that?
Jenyś! Badaj. Okej, co my tu mamy? Nie, to za chwilę sobie przeczytamy. Weźmy głowy. Bo nie da rady. Wow. Dawaj główkę. Szybko, szybko, bo twoi koledzy Okej. Idziemy dalej. Poczytajmy sobie, co tutaj mamy. LBTK 46. A więc zaczytuję żony rosyjskiego handlowca. Tak, co się z nim stało? O, przestań, wiesz lepiej. Co to ma znaczyć? Widziałeś, co oni zrobili z Tomasem? Tak, Tomas miał wielkie usta. To był jego błąd? Nie wiem, jednak to była przesada. Przesada? Oni złamali jego ręce i nogi w kilku miejscach. To jest przemoc, brutalność. Czy to miejsce jest bezpieczne dla ciebie? Zwiewam stąd. Sądzę, że chcesz zwiać ze mną. Taki jest dupku. No, miła rozmowa. A tu? Data 16 grudnia 2230 rok. Scott, co to znaczy drogi? Jestem twoją babcią. Słuchaj, moje dane potwierdzają podejrzenia. Oderwało mu nogi, jednak teraz on chodzi dobrze, to znaczy, że nogi są syntetyczne. 10 lat temu Weyland Yutani przeprowadzał jakieś strasznie drogie badania, operacje chirurgiczne, bardzo bolesne. Nawet w najlepszym przypadku sztuczne nerwy stworzyłyby sztuczną pamięć. Rajkow był królikiem. Jestem ciekaw, jak on się teraz czuje. Po prostu Paul. Nieźle. Okej. To tak więc tutaj kończymy odcinek, a zarazem tą misję. A raczej tą taką podmisję. Tak więc oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. No. I tak więc na razie. A, bo i nie. Chwilę.
Your teams still aren't in position.
Przepraszam.
I won't stand for insubordination, General Raikov. Or perhaps you didn't understand my orders?
I understood.
The news nets would be very interested in your dossier, don't you think?
Blackmail can buy my silence, but not the lives of my men. Now, if you'll excuse me, I have other matters to attend to.
No. Więc kończę ten odcinek. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie.
Must have been my imagination.
Na razie. Cześć.